Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, trójka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka buław. Wynik, odpowiedź, rada. Czwórka mieczy. Sedno, trójka kielichów. To jest radość, uśmiech, zabawa, pijaństwo, obżarstwo, życie ponad stan. To jest również bieganie za stroną przeciwną. To jest bieganie, fitness. Można powiedzieć, że partnerka jest na fitnessie, ponieważ pobiegła do sklepu kupić partnerowi piwo. Partnerka również robi sobie indeks, indeks B M I, a to jest stosunek masy ciała do wzrostu. I wyszło jej, że jest za niska. I tutaj panowie, nie kwestionujcie jej B M I, bo może przez dom przejść Armagedon. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka buław. To jest wrażliwość, nadwrażliwość, kłótnia. To jest również poczucie zagrożenia. To jest brak siły na walkę ze stroną przeciwną, z partnerem. To są również problemy w związku. Zazdrość, zazdrość o partnera czy o osobę w otoczeniu. Nasze działania nie spotkają się z aprobatą. To jest również obrona swoich racji, wyznaczenie granic. To jest również brak aprobaty otoczenia. Najbliższe otoczenie może nie akceptować tej znajomości, tego partnera. Również jedna ze strony nie chce spotkania, nie chce spotykać się. Co wychodzi? Przepraszam, wynik, odpowiedź, rada, czwórka mieczy. To jest taki okres przemyślenia, odpoczynku i wyciągnięcia wniosków. To jest realna ocena zysków i strat, jakie przynosi związek. To jest czas takiego olśnienia, które może do nas przyjść, kiedy damy sobie czas. Czas na odpoczynek. Odpoczynek w samotności. To jest okres uleczenia duszy i ciała. To jest czas na zastanowienie się, co trzeba uleczyć, naprawić w związku. Lub kiedy budujemy związek. To jest odbudowanie siły pod warunkiem, że trochę damy sobie czasu, odpoczniemy, bo wtedy wpadną do głowy ciekawe pomysły, które odmienią twój los. I tego ci życzę.
Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pod filmem jest kontakt do mnie. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.